Hej! Znalazłam nową grę. Wyszła jakiś czas temu. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jest króciuteńka. Jak się dowiedziałam, że jest taka krótka, to aż normalnie no, wstrząsło. Trwa ino 15 minut. 15-20, gameplay czysty, bez gadania, bez niczego trwa. I czekajcie, jeszcze to. Trochę sobie przerobiłam tej gry, żeby wiedzieć, co robić. Dobra, to mi się przyda. I tak, poza tym zaczęłam nagrywać i nagrałam bez dźwięku, więc jeszcze trochę dalej doszłam, ale nie doszłam jakoś strasznie daleko, bo utknęłam. I już myślę, że wiem, co zrobić. W każdym razie, gra Tukoni jest grą króciutką, to już powiedziałam, ale jest grą z Ukrainy. Tak jak mówię, gra krótko, widzicie, bardzo fajna graficzka. Teraz tak, trzeba nam zrobić tego. Nie wiem, czy to wszystko, co możemy tu mieć. Do tego już nie jestem pewna. Pam. Maca, maca. W końcu wrzuca. To mnie rozwala. Tak delikatnie, delikatnie, a potem... Dobra, niech jest mocniejsze. <laughs> Dobra. Czy mamy coś więcej? Tutaj jeszcze do wzięcia. Nie jestem pewna. Popatrzmy. Tu nie ma nic. A tam był ino krzaczek z wodą. Dobra. Lecimy dalej. Pyk. Okej. Przechodzimy w inną lokalizację. Zobaczymy, jak tam nam będzie wyglądać. Dobra, i tak, na pierwsze oko mi się rzuca to, że trzeba to zabrać. Co tu może być jeszcze? Tu coś jest? Nie. To, a to. To też wygląda, okej, dobra, to też jest do zabrania. I co jeszcze? I to. Dobra. I no, aha, okej, dobra. Ścieżki są, okej. Grafika mi się strasznie podoba, jest taka delikatna bardzo. Te łóżka mu się ruszają i to jest fajne. Ting, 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 ting. <laughs> O, grzyb. Czekajcie. Jeszcze coś? Tu coś? Nie. Grzyby. Taki bardzo rzucający się. I misiu. Albo króliczek. Albo inne coś. Królik większy od jelenia? Teraz to sama nie wiem. Dobra. Cześć człowieku, co ci się stało?
O, biegłeś sobie. I ci się grzyby wysypywały. Bo nim za bardzo machałeś. Gdyby kuska nie skakała, to by grzybów nie wysypała. O. <laughs> Dobra, i coś. Tu chyba jest do zabrania to, co stoi za naszym jelonkiem. I trzeba nam to związać. Dobra. Daj tam i to. I widzę, że już w plecaku to wygląda tak, jak on to chciał. Czyli prawdopodobnie jakoś tak. Nie mam pojęcia. I tu wzdychasz. Może łaskawie nie wzdychać. O, a teraz zadziałało. Musiałam dokładnie kliknąć. Okej. Pam, param, pam. I co? I już masz. I hura, i super, i no. Brawo. Zbierasz wszystko. I dał nam grzyba. Dostaliśmy grzyba. Tego wcześniej podniesionego przez nas. Spoko. O, do góry. Tu o. Elegancko. Zjedź tu. Patrzcie, jak tu jest ten wyrobione. Patrzcie, jaka tu była piękna zjazda. Tu nic nie ma. Pom, porom, pom. O, tu się da wejść. Chcesz się napić może? Dam ja radę ci dać? O, tea time. A, jeszcze odnośnie tego jeszcze dostałam te. Dasz radę się napić? Dasz radę się napić, ale fajnie. Okej. Dobra, wstawaj. Wystarczy ci. Wstawaj już. Okej. I teraz tak. Są jakieś drzwi. Jeszcze zanim tam wejdę, to się rozejrzyjmy. Tum, turum, tum, tum. Tu nic nie było. Ten list strasznie tak ten. O, karteczka. Dobra, tam trzeba w takim razie iść. O, tu coś jest. Zdążysz to wziąć tak, żeby ta karteczka nie odleciała, czy coś? Uhuhu, to jakaś czasówka chyba. A jednak nie. Dobra, spoko. Patrzysz i byś zjechał, lepiej się stamtąd odsuń. No ale odsuń się stamtąd, jakbyś zjechał. <laughs> Dobra, jest tu coś jeszcze. Nic tu nie ma.
Dobra, i tu tak. Nie, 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 nie. Pierwsze tu. Co to jest? Tu jest... Tu ta karteczka była. Dam ja radę ją tu. No dam radę. Aha, i tu... A to jest telefon. Okej. Daj mi to. Kręcimy kółeczkiem. Raz, dwa. Nie wiem, na razie pokręcę tak o. Czy to daje cokolwiek? W ogóle nie da się do końca przejechać? Czy mi się wydaje? Używałam takiego telefonu kiedyś. Dwa. Dwa. Nie działa. Okej, dobra. Mam słuchawkę. Teraz. O, i teraz chyba będzie działać. Dobra, i do kogo by tu zadzwonić? Do pierwszego może. Albo... Nie wiem, albo do ostatniego zwierzaka. Dobra. I teraz kwiatek. Jak to się robi? Dobra, o, dzwoni, dzwoni, dzwoni. O! Dobra, odebrał. Wpuść mnie do środka. Ale ja mieszkam gdzie indziej. Okej. Dobra. Czyli tu może mieszkać w pniu. Królik odpada. To wiewiórka. Czyli liść. Liść. I kwiatek. W drzewie będzie liść. To jest wiewiórka? Wpuść mnie do środka. No dobra. <laughs> Dobra. Okej. Czyli drzwi były zamknięte, tak? Spoko. Ulala. Ale elegancko. Mogę ci coś stąd zabrać? Co to jest? Przywitać się. No cześć. Tak ze sobą rozmawiają zwierzęta. Aha, i on chce przejść dalej. Masz może dla mnie grzyba? Mam dla ciebie grzyba. Okej. Apteczka. I 25 czegoś. I co? I mam ci nazbierać grzybów, tak? Czy co? Plus muchomora. Mam ci iść nazbierać grzybów, tak? Klikłam ja to? Chcesz grzybów. Dobrze, dobrze, dobrze. Idę po grzyby. Plus muchomora. Okej. Teraz tam się da zejść? Tam się da zejść, okej. Co to jest? O. Aha, dobra, to one będą tak poznaczone. A dobrze mi się wydawało, że ten liść jakiś taki, nie ten tego jest. Strasznie mnie te ścieżki, ja wiem, że to jest niby 3D zrobione, ale jednak Grzyb. No zerwij go. E. E? Co to było? Aha, okej. Mogę go zerwać? Nie mogę go zerwać. Dobra, to zbieram te. Dwa osiągnięcia naraz, wow. Wow, ile grzybów. Też tak chcę w domu. Ulala. Kurka. Prawdziwek. Powiedzmy, że to też obok jest prawdziwek. O, i tam jest druga kurka. I tutaj jest muchomor. Gdzie ty? Aha, dobra, naokoło, <laughs> nieważne. Dawaj, dreptaj, dreptaj, dreptaj. Hop. I tu. O, i tu też jest. Weź go. Nie wiem, ile on chce tych grzybów, ale okej. To będzie ten muchomor cały. Chyba. Tak mi to wygląda na muchomora. Dobra. Tu, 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 tu. I gdzieś tu jeszcze widziałam grzyba jednego. Tutaj chyba. Tak, tu jest kureczka. Zerwij ją. I gdzieś jeszcze jakieś coś. A z dwóch kurek jajecznicy to się nie zrobi. Dobra, nic tu nie ma. I dobrze by było. Dobrze by było jeszcze. Nie da się chyba, dobra. To olać. Mam nadzieję, że mamy wszystko. No, mam dla ciebie tutaj wsypać. No, mam. Okej, aha, dobra, to muszę chyba jej wrzucić. A tu kurki. Grzyb. Grzyb. Plus muchomor. Plus muchomor. To chyba nie jest muchomor. W takim razie. Ej! O! Nie, dobra. Wzięłam złego grzyba. Jakie zło. Czyli on się będzie gdzieś tu chował jeszcze. Tu nie ma. Tu gdzieś. O, tu. Tu też nie ma. Tam już nawet nie mogę iść. Czyli coś tu muszę mieć do przesunięcia.
Prawdopodobnie. Jak też mogę użyć tutaj coś takiego. To jest ciężkie. Myślałam, że to... Wow. Dobra, swoją drogą. Ciekawe, co ta wiewióra chce zrobić z tym muchomorem. Wiewióra. Czyli rzucę ci pierwsze tego. Plus muchomor. Dobrze. Aha, czyli tego tak jakby już jej dałam? Trzymaj muchomor. Jakie szczęście! Do apteczki muchomora. O, tam coś jest, tam coś jest. 1 plus... Czyli muszę to tam powiesić tak jakby? Na tej gałązce? Jeden taki. Taki o. 4. Czekam, nie mam żadnych 4. 2. 3. A co jak nawrzucam wszystkiego, co istnieje? To chyba tak nie działa. Czy bym musiała iść jeszcze? No dobrze, to ogarnęłam. Dobra, czyli potrzebuję jednego takiego.
No dobra, mamy kolejnego grzyba. Super. Okej, z tych takich ciężkich. Okej, fajnie. I tu by mi się skończyła trasa, tak jakby. Teraz jak to zrobić? O, tu, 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 tu. Dobra. Okej. Hop. Dobra, i... Kurczę, mam dwa grzyby więcej. Więc wydaje mi się, że możemy wracać. Dwa albo trzy nawet. Okej, dobra, wiewióra. Pokazuj nam tą kartkę. 1, 4, 9. No i to by było na tyle. Potrzebujemy jednego grzyba takiego, albo to jest ich waga. Podejdź sobie bardziej tu, dasz radę? Dasz radę tu podejść. Dobra. I tak. Potrzebuję grzyba. A to może być ciężkością ułożone, bo to ta. Wait, może o to chodzi. Jeden. Jeden taki. Cztery takie średnie. Nie wiem, jak to zrobić. Aha, a one się same wkładają na odpowiednie te, dobra. I to. I co, dalej mało? No wystarczy. O, i teraz dźwigienkę. O, dobra. Tak jakby działa, ale nie działa. No i idź tam. Idź tam. Coś trzeba zrobić jeszcze. Ha. To jest może za ciężko? Nie wiem. A może ona tu coś ma takiego, co by mi mogła powiedzieć?
1, 4, 9. Z tego nam wychodzi tak jakby 15 kilo, a potrzebujemy 25. Razem z naszym tym jeleniem. 9,1 waży. Dobra, ogarnęłam, ogarnęłam, ogarnęłam. Dobra. Czyli to by trzeba było wyliczyć. Chyba. Takich jeden, takich cztery. Potrzebujemy 25, więc 2T. Plus dwie dziewiątki. Dobra, czekajcie. Czyli taki najcięższy. Takie. To sobie pozabieram. Najcięższych ino dwa. Takie mniej dorodne je zostawimy. O, ten bardzo mi się podoba. Dobra. Mamy dwa, czyli 20 bez dwóch. Plus cztery takie, czyli potrzebuję dwóch takich. Tak, dobrze liczę, źle liczę. Dobra, więc powinno mi wychodzić tak, że mam dwa takie plus raz takiego i trzy razy te najmniejsze. Tak o. Teraz? Sprawdźmy. O, dobra, i to się trzyma. Super. Osiągnięcie wiewiórka. Super osiągnięcie. O, i mamy kolej... O nie! Dlaczego? <laughs> Jakie zło. Dobra, no to w każdym razie tyle trwała gra. Może wyjdzie jakaś druga część czy coś, fajnie by było. No ale na razie nic. Ale przykro. Masakra. No dobra. Myślałam, że ona będzie krótka, ale że nie aż tak. <laughs> Strasznie krótka. Masakra. Dobra, super. W każdym razie to by było na tyle. Jeżeli wytrwałeś aż do końca, to bardzo mi miło. No i tyle. Cześć.